Zwycięstwo! Chyba tak to miało wyglądać. Byłeś pewny siebie, wygrana na terenie rywala. No i co? I w końcu można sobie usiąść wygodnie po walce.
Tak, bardzo, bardzo mi to pasuje, że akurat tutaj są fotele, <laughs> wyjątkowo.
No co, wygrana. Kibice oraz eksperci spodziewali się zwycięstwa Dawida. No i zaskoczyłeś. I to w dobrym stylu, przed czasem.
Zaskoczyłem. Szczerze też się cieszę z tego powodu, że nie zawsze trzeba wierzyć tak naprawdę tylko bukmacherkę. Aczkolwiek też niektórzy na mnie bardzo dobrze zarobili, bo tak naprawdę kurs był jeden z lepszych. To raz, także przynajmniej może chociażby przez taki sposób niektórzy mnie polubią, że można na mnie zarobić. Ale no co, no tak to miało wyglądać. Ja mówiłem o tym od początku, tak to miało wyglądać, tak to wyglądało. Też cieszę się z tego powodu, że sam sobie udowodniłem, że ja widzę jasno strategię i to, co mówię, ja widzę jasno, że to tak ma wyglądać. Po prostu wyszło wszystko według planu mojego, nic mnie nie zaskoczyło.
Walczyłeś, tak jak wspomniałem na początku, na terenie rywala, no bo jest to Wrocław, jest to hala właśnie mieszcząca się w tym mieście, dużo fanów, dużo okrzyków na cześć Dawida. Czy to w ogóle jakoś w klatce z perspektywy twojej wpływało na dyspozycję, na to jak walczycie?
Wiesz co, ja od 10 lat mieszkam w Polsce i od 10 lat się nauczyłem, że ja żyję w obcym kraju. Pomimo, że tutaj mam samych przyjaciół, sami Polacy, zajebistych ludzi poznaję, biznesy tutaj prowadzę, jakieś tam swoje i to wszystko jest na terenie Polski, ale ja pamiętam, że to jest obcy kraj. I hejt dla mnie, w sensie hejt, czy że ktoś po prostu, że ja jestem w gościach, nie? I to jest to samo, tylko że ja jestem w całym kraju jako w gościach, no to teraz ja byłem po prostu w konkretnym mieście jako w gościach. To, że komuś kibicują, dla mnie to jest normalne. Przede wszystkim, żebym ja wierzył w siebie, najbliżsi wierzą we mnie i tak naprawdę tylko na podstawie tego tworzy się moje życie. Mnie nie interesują i ja nie słyszę w ogóle innych ludzi.
Krycha niestety wypadł z pojedynku. Myślisz, że Dawid był łatwiejszym rywalem niż mógł być Krycha? Trudniejszym? Czy trudno jest ci to ocenić?
Ogólnie dla mnie Malczyński trudniejszy rywal. Zawalczyłem jak zawalczyłem, w sensie nie wiem, albo ja za dobrze przygotowałem się, albo za mocne.
Za dobrze zawalczyłeś.
Za dobrze zawalczyłem, za mocne ciosy, bo biłem mocno. To tak ciężko mi ocenić, bo nie poczułem tutaj tak jakby, że to była ciężka walka, bo faktycznie poszło łatwo, tak, no tak powiem, nie będę mu zabierał, ale no też, bo no, on był zestresowany, było widać, że wjechałem mu do bani, było widać, że jest trochę wystraszony, ja to wszystko czuję naprawdę, ja to wszystko widzę, czuję, ja w ogóle bardzo mocno widzę słabość ludzi, mi nie można tego pokazywać. Także, ale ogólnie przed walką naprawdę dla mnie to był jeden z najlepszych rywali. Ja bardzo się cieszyłem tą zmianą, Nie mogłem mu powiedzieć, na ile go respektuję, bo też ja mam taką taktykę, ale naprawdę respektowałem go bardzo dobrze. To jest bardzo zasięgowy, jeżeli chodzi o kończyny, facet, który był, to jest były posiadacz pasa, stoczył kurwa w chuj walk, kurwa respektowałem go bardzo. Szybki.
Mhm.
Ale wyszło, no mówię, tak jakby, tak chyba jestem, no nie wiem, będę mówić znów, że jestem za pewny siebie. No nie, po prostu byłem za mocny na niego.
Mhm.
Muszę kogoś innego mieć. Może Krycha będzie za mocny, a nie wiem, mi się wydaje, że Krycha będzie słabszy, tak mi się wydaje.
Okej. Ale myślisz, że ten rewanż nie ucieknie?
Szczerze już nie wiem. W sensie, ja nie wiem, bo ja nie wiem, jak Krycha ma sobie teraz to przeanalizować. Chodzi to on, na pewno co on może zobaczyć. Jest moja pierwsza walka z nim, on może ją przeanalizować. Gdzie ja uczyłem się lewego. Naprawdę to na walkę do Krychy. Przyznaję to, kurwa, po prostu z ręką na serce, ja tam uczyłem się lewego. Trener też mówi, że wchłaniam wszystko jak pelikan. Teraz jest 1,5 roku mija i ja pokazuję zupełnie inny level. To, że
Od tamtego czasu nie schodziłeś z maty?
no od razu ogólnie miałem od razu od tego czasu pół roku przerwy całkowitej, bo wyjechałem na Bali, tam mieszkałem jakoś ciężko w warunkach takich gorących trenować, ale ogólnie podsumowując, no to rok trenuję. Także raz systematycznie, raz sporadycznie, a czasami sobie zrobię 2 tygodnie, nie wiem, obóz, tylko po prostu bez walki.
Tak, tak, koniec, proszę się nie denerwować.
Tylko się rozgadałem.
Właśnie, nie można w spokoju porozmawiać?
<laughs> Tak, tylko zaczęliśmy tak naprawdę.
Dokładnie.
<laughs>
Będziemy cały wieczór, my komentujemy wszystkie walki. Kaniowskiego wygryzamy, <laughs> nie? Dobra, Sasza, dziękuję i życzę ci zdrówka, bo widzę, że tutaj lekka, malutka kontuzja.
Akurat takie, jak to się mówi, małe stawy to chyba wszędzie, nogi, ręce, ale to takie, przynajmniej jestem, chodzę i jestem zdrowy. To sobie sam życzyłem przed walką, tylko kurwa bez kontuzji, Sasza. Że kurwa, tylko bez kontuzji, żeby pocieszyć się po prostu tą wygraną nawet. Bo jakoś tak wiedziałem, że będzie.
No i tym pozytywnym akcentem kończymy rozmowę. Jeszcze raz powodzenia, dziękuję ci bardzo.
Dziękuję też również.